Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie pierwsza część Zagrajmy w Metro 2033. Postanowiłem zrobić remake'a z tej serii z kilku powodów. Z pierwszego, mam lepszą właśnie jakość renderowania filmów, ogółem lepsza jakość filmów. Drugie, moim zdaniem komentarz mi się poprawił troszeczkę od początku niż do, kurde, tą grę zacząłem, można powiedzieć, nagrywać. Czyli była to moja pierwsza gra, którą zacząłem nagrywać. I to będzie też trzeci powód, że poszło jak poszło, ale kurczę, chciałbym zrobić to lepiej, odwdzięczyć się tej grze. Kolejny to jest powód to, że kupuję Metro 2033 Last Light, tak? Premiera ma być już, jak podajże, 16 albo 19 maja. No i piąte, że rzeczy w kompie sobie wymieniam, wszystkie tam właśnie rzeczy, RAM, nie RAM, po prostu chcę go ulepszyć, tak, bo już swoje, kurde, przeszedł na starych częściach. No i tak, mam mało czasu i Metro jest właśnie tą grą, którą nie przychodzi się za długo i też nie za krótko, jest grą z fajną fabułą, naprawdę. Teraz już porozmawiajmy o samej grze. Metro naprawdę jest dosyć dobrą grą, pierwszą grą, nie pamiętam jak to studio się nazywało, jest pierwszą właśnie grą z tych pierwszych studii, które teraz robi Metro 2033 Last Light. Wiem, tak trochę nie na temat i masło maślane, ale Metro przedstawia nam właśnie świat postapokaliptyczny, czyli skutki właśnie wojny atomowej. Skutki są takie, że jest właśnie atomowa zima, czyli jest śnieg, jest zimno i żeby wyjść na powierzchnię trzeba użyć masek, jest też dużo mutantów, bandytów i w metrze jest też nie za dobrze jak na powierzchni. Sorki, właśnie ludzie się chowają w stacjach metra, bo akcja się dzieje w Moskwie. Podczas wybuchu zeszli do właśnie metra. Przetrwało tym sposobem około 50 tysięcy ludzi i ta liczba maleje z przyczyn wojny, mutantów i jeszcze innych chorób i takich innych rzeczy. Tak, dobra. Jeszcze spojrzę w opcje na chwileczkę. Wow, dźwięk. Dźwięk ok, wszystko jest ok, ludziska. Przysunę sobie lekko mikrofon. Ok, wiem, że był stukot. Dobra. Nie, żeby nie gadaj, nie gadaj. Dobra, nowa gra. Tak. Ok, dajemy nową grę. Stalker trudny. Tak, Stalker trudny, nie ma celownika, mniej ammo. Przeciwnicy są trudniejsi, zadają więcej obrażeń. Ale to jest coś dla mnie.
Мы с Мельником поднимались все ближе и ближе к поверхности. Через минуту мы должны были оказаться наверху, наедине с воющим ветром, наедине с чудовищами.
Dobra, chyba zdążyliście przeczytać. Okej.
Когда ты покидал свою родную станцию, думал ли ты, что мы окажемся в таком положении?
No i jak co akcja, która rozgrywa się w prologu, jest dosyć w przód, bardzo w przód, jest prawie pod sam koniec gry, ale rzecz jasna zostaniemy z tego prologu cofnięci do początku gry.
Что мы даже не будем знать, спасаем ли мы наш мир или обрекаем его навсегда?
Tak, dobra. Kurde, kurde, oj, spada. Dobra, dzięki ziomuś, już prawie by tam zleciał na dół. Jak co to jest młynarz?
Поймал. Чтобы подняться на поверхность, нам придется пробраться через брошенный блокпост, Артем.
Jak zauważyliście, mam rosyjską wersję językową, bo w końcu akcja dzieje się w Rosji.
Тихо. Там что-то есть в соседней комнате. Открывай гермоворота, я прикрою.
Dobra. Guzikiem nie pójdzie, to więc wajchą.
Ржавая дрянь. Вечно все ломается. Придется открывать вручную.
Dobra. Czysto? Czysto. Nie widzę na razie żadnych mutantów.
Артем, пошебурши по ящикам.
No jak co ludziska,
Что полезное.
jak będę prowadzić tę serię, jeżeli chcecie widzieć bardzo dużo propos metro, gdzie zdobyć naboje takie inne, to u mnie znajdziecie to wszystko, czyli naboje na stacjach. W ogóle wyczaję wszystkie naboje, wszystkie skrytki, nie bójcie się o to. Tak, i to raczej nie jest skrytka, to po prostu podsunięte szafki nam pod nos, z których mam zebrać amunicję i rzeczy potrzebne, tak.
Готов, Артем?
Tu jeszcze jest takie, o, pomieszczenie, tak, takie na odwal się. Tu możemy przypalić te lampy, tak? Tak, przypaliliśmy lampy, albo je włączyliśmy, czy lub włączyliśmy tryb awaryjny. Dobra. Sorki za nawalenie młotkiem.
Ну все, давай наверх.
Dobra. Lampka jest pod F. Broń AK 2012, tą, którą teraz właśnie mam, jest perfidną podróbą P90, łączącą właściwości broni karabinu i broni snajperskiej, więc jest dobra, tak, jest silna,
Так-так. Похоже, никого нет дома. Не забудь надеть противогаз перед выходом на поверхность. Без него ты долго не протянешь. Мы почти на месте. Это концертный зал.
ale też, co ja mówię, dobrze celna, szybko strzelna, ale nie zadaje większych obrażeń niż normalny,
Отсюда до башни два шага. Заряжай оружие.
standardowy, dobry kałach.
А вот и стражи.
Tak, sukin kot.
Пожаловали.
Do tego nie strzelam, bo to jest, można powiedzieć, taki podstawiony mobek. Okej, ludziska, jestem. Okej.
Артем, если ранили, используй походную аптечку.
Tak.
Давай-ка наляжем.
Ugryzły mnie te mutanty. Było chwilowe ZW, tak.
Тянем, потянем.
Dobra, no to bierzemy.
Тянем вместе.
Okej.
Готов?
Tak, gotowy. Dobra, naciskamy szybko E.
Тянем.
I dup.
Готово.
Propos quick time eventy, czyli szybkie naciskanie E i takie różne rzeczy będą zdarzać się dosyć rzadko. Jedyne z tych właśnie quick time eventów, które będą mogły się zdarzać, to jak nas obali mutant. Właśnie te quick time eventy będą, można powiedzieć, pod sam koniec gry, jak będziemy już iść po wieży, tak?
Слышу вас отлично, прием. Мы у башни. Повторяю, мы у башни. Группа выдвинулась.
Dobra, czyli mamy się zebrać tutaj przy wieży.
Так точно, они на связи.
Dobra.
Говорят, что приближаются к башне.
No dobra.
Принято. Следующий сеанс связи, когда поднимемся на башню.
Widać, jak tu jest, może powiedzieć, przedstawiony ten post. Widać, jak tutaj jest przedstawiony postapokaliptyczny świat. Tak, można powiedzieć, włożyli ludzie w to serce, raczej twórcy tej gry. Naprawdę dosyć fajnie to jest zrobione, tylko w Metro jednym dopijającym motywem jest to, że nie ma swobodnego, można powiedzieć, chodzenia, czyli że wychodzimy z metra, wracamy, przychodzimy kiedy chcemy, możemy wrócić do tej stacji. Nie. Tu jest właśnie, można powiedzieć, rozgrywka metro. Jest taka, że mam misję, wykonuję misję, no i koniec, tak, i kolejna misja. Nie możemy już wrócić do tego miejsca, w którym byliśmy wcześniej, nigdy. Jak widać, przyjechała ciężarówka z KM-em, dosyć dobre wsparcie, ale to właśnie, jak mówiłem, dobija mnie to, że może być nie ma otwartego świata. I może być akcja też i fabuła jest dosyć liniowa. Zobaczymy, co będzie w następnej części.
Какого черта?
Jedną rzeczą, która jest oczywista, to będzie większa ilość broni, tak, i ulepszeń. Na pewno jest więcej broni niż w tej części, bo właśnie ci twórcy zaczynali tutaj od tej części pierwszej swoją działalność, czyli nie mam do tego właśnie żadnych przyczepień, że jest mało broni, tak. Ale i tak im naprawdę fajnie wyszło. Dobra, jest nieciekawe, mutanty nas, można powiedzieć, otoczyły. Tak, i będzie jadka teraz, bo widać, ten już cwaniaczek podchodzi. Dobra, amunicji mam mało, nie mam nawet jednego magazynka, jest słabo, będę musiał prawdopodobnie prędzej później korzystać z rewolweru. Dobra, kolejny podbieg do ziomusia tego i go zadźgał. Cholera, co go gryzie? Nie widzę, co go gryzie. Fuck, koniec amunicji. Gin. Dobra, rewolwer jest dosyć dobrą bronią, jego minusem jest, że ma mało amunicji. Wypieprzać. Kurde, co mnie przewróciło? Pieprzone demony. No i ludziska, jak co? Kończy się nasz prolog. Kończy też się nasza pierwsza część Zagrajmy w Metro 2033. Postanowiłem robić jedna część, jedna misja, żeby było ludziska na temat. No to ludziska, będzie to koniec pierwszej części Zagrajmy w Metro 2033. Żegnam się z wami.